Witajcie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z takim filmikiem denko. Stwierdziłam, że muszę zajrzeć do tej swojego kartoniku i trochę zrobić porządków, czyli powyrzucać te wszystkie opakowania, które dla Was tutaj zebrałam. I tak jak zwykle pokażę Wam rzeczy, które zużyłam, nie wiem, przez jakieś trzy cztery chyba miesiące, może i dłużej, z Avonu i też z Oriflame'u, tak? I Wam coś o tym opowiem. Także tak już po kolei, troszeczkę tu się tego nazbierało. Oczywiście są to kosmetyki, które zużywam ja i moja rodzina cała, także nie, nie tylko ja to zużywam, ewentualnie jacyś tam goście, <laughs> którzy mnie odwiedzą. Także już Wam pokazuję. Oczywiście taki pierwszy, lepszy. Proszę bardzo, tusz Geniusz już jest wykończony, bardzo ładny. Jeden z moich ulubionych tuszu, bardzo ładnie on, zobaczcie jaką ma taką szczoteczkę twardawą, bardzo fajnie się no, rozczesuje rzęsy, ładnie wyglądają. Także tak, to skończyłam. Będę sobie tutaj. Skończyłam krem pod oczy z protinolem, bardzo fajny. Naprawdę zachęcam, fajnie sprawdza się. Nic się nie dzieje, no nie wiem, ja żadnego uczulenia nie miałam, nic się tam nie działo, także też zachęcam Was. Oczywiście skończyłam też z Anew nasze kremy, na krem na noc i na dzień. Proszę bardzo, też bardzo fajny, jeden z moich ulubionych kremów, też akurat właśnie wykończyłam. Także też zapraszam Was do zamówień na te kremy, bo kremy są bardzo dobre. Taką maseczkę do włosów sobie wzięłam na wypróbowanie. Ona już nie wiem, czy w tym momencie jest, mi się wydaje, że jak w jakiejś tam promocji kupiłam chyba ze dwa, ze trzy. Jeszcze ja chyba mam ze dwa opakowania. One jakieś groszowe sprawy, one po sześć złotych chyba były. Bardzo tanie, oczywiście po sześć złotych dla osób, które należą do klubu Avon. Także takie właśnie różne promocje też nam się trafiają, bardzo takich praktycznie żadnych cenach. Bardzo fajna maseczka, to jest taka wieloowocowa, bardzo fajnie się potem włosy układają. Ładnie są włosy nawilżone, także też jakby się pokazała gdzieś jeszcze w ofertach, możecie sobie śmiało ją brać. Co tutaj, proszę bardzo, gdzieś na wyjeździe oczywiście żel micelarny do usuwania makijażu w takiej małej tubeczce też zużyłam. I tutaj z tych takich, a jeszcze ten kanabis, tak? Micelarna woda, tak, do usuwania makijażu w takim bardzo dużym opakowaniu. On mi tam stał na półeczce w łazience, także też już go zużyłam, całego też. W sumie bardzo fajnie się sprawdził.
Do tego jeszcze macie, zobaczcie, tonik z różany z Avon. On też chyba w tym momencie go nie ma. Ja tu gdzieś też z zapasów czy z jakiejś promocji taki kupiłam, też w jakiejś śmiesznej cenie. Także to też zużyłam. Co my tu mamy? W końcu jakoś nie wiem. Kupiłam ten żel bardzo dawno, stał sobie na półeczce pod prysznicem i go takie użyłam. Może dlatego, że tak dużo mam różnych produktów, że całkiem o nim zapomniałam. Ale potem patrzę, o, i właśnie go wykończyłam. Przepięknie. Przepięknie pachnący. On chyba w tej chwili, chociaż może i nie. Już nie wiem, w, chyba w podobnych też można trafić w opakowaniach. Także też taki fajny troszeczkę żel pod prysznic, nawilżający, bardzo fajny. Tutaj też zużyłam tonik z witaminą C, bardzo dobry, bardzo fajnie rozświetla cerę, wyrównuje kolory, także bardzo, bardzo zachęcam. I co ja tu zużyłam? Oczywiście nie pokazuję Wam już tych, y, ostatnio te żele, y, bo ja jeszcze mam zapas tych żeli, co moi synowie <laughs> używają, ale ja ich po prostu od razu wyrzucam, już Wam nie zostawiam, bo tego, no nie, już może coraz mniej, ale oni cały czas uparcie, że to im się najlepiej tym myje, więc ja nie zaprzeczam. Ja zużyłam tutaj jeszcze płyny do kąpieli Klementyna i imbir i drugie to jest buble Sunfi, Surwit, róża i amber. Róża i bursztyn, także takie. Co tu jeszcze? A, taki szampon jeszcze gdzieś mi został kokosowy, już w tej chwili chyba go nie ma. Też go skończyłam, też fajny, taki nawilżający szampon. Jeszcze, a zobaczcie, też z moich takich zapasów wyjęłam te takie, takie, takie kapsułki z protinolem. Nie wiem, czy ja tutaj, czy wyrzuciłam, a wszystkie. To jest takie siedem kapsułek, tak, i się po prostu otwiera, odłamując. I się, ja tak sobie to stosowałam na noc. Bardzo, bardzo fajna rzecz, nawet jakieś tam noc miałam, jak to się mówi, nieprzespane. Także to mi bardzo, bardzo potem rano wstałam, posmarowałam się, nałożyłam na twarz i oczywiście całkiem po piętnastu do dwudziestu minutach całkiem inaczej człowiek wyglądał. Nie widać było tej opuchlizny i tego zmęczenia, tak? Także też bardzo fajne kapsułki. One w ogóle spłycają. One w tej chwili chyba w ogóle są w innym opakowaniu, bo to jeszcze chyba jedne z ostatnich egzemplarzy, które miałam w zapasie. One właśnie spłycają te zmarszczki, spłycają, cera się potem robi rozświetlona. Także bardzo, bardzo zachęcam. Taką kurację siedmiodniową warto sobie zrobić. I co tu jeszcze z Avon? Zobaczcie, perfumetka For Away Glamour, taka do torebki.
Bardzo fajny na takie wieczorne wyjścia. Ja to lubię mieć coś tam w torebce. I tutaj chyba w lecie, tak, przez lato purblankę tak na co dzień sobie wzięłam. I tutaj Summer White Hawaii. Taki ładny, słodki, orzeźwiający zapach. To te dwa skończyłam. I tu jeszcze widzę, oj. I tu jeszcze widzę Wild Country, oczywiście tutaj jest, ale chyba ja tu mężowi dałam, bo mi został gdzieś jeden. I go prosiłam, żeby do końca nie zużył, żeby mi zostawił jako tam tester, bo czasami ludzie chcą sobie popatrzeć, więc ja sobie to y, troszeczkę na dnie zostało. I tak, to są kosmetyki z Avonu, a teraz kosmetyki z Oriflame'u. Co ja tu skończyłam? Oczywiście y, taki płyn Hydrowater, woda, woda micelarna z Optimals y, do usuwania makijażu. Tutaj taki to, tonik, tak, to jest tonik taki do, do rozjaśnia, do rozjaśniający cerę, tak, takiej serii, tam są kremy na noc, na dzień, tonik i chyba żel do mycia twarzy z tej, z tej serii. Też, też bardzo fajny, nie wiem szczerze mówiąc, czy on, znaczy na pewno pewnie jest, tylko nie wiem, czy w takim opakowaniu, bo te opakowania się też często zmieniają. Co skorzystałam? Mydełka takie, Spice Citrus, takie cytrynowe i taki Discover jeszcze mi się zaplątał z tych parę mydełek. Tutaj jeszcze kremik z głogu, to, to taki rodzinny, bo zawsze te takie kremiki kładę na, na stoliku w łazience i one tam sobie każdy używa komu potrzeba. I tutaj z tej serii New Age Optimals taki krem na noc, liftingujący, na noc, nie, na dzień. Krem na dzień liftingujący. Ja sobie go wzięłam, szczerze mówiąc, jaką taką maseczkę na noc, bo tak nie chciałam, bo to jest taki silniejszy, silniejszy krem, ale tak sobie pomyślałam, zrobię sobie taką trochę kurację na noc i co wieczór sobie tym właśnie jako krem na noc zastosowałam. Co tu jeszcze? A też woda mineralna, też tej, z tej serii, chyba z tej, tak, z tej serii. Powiem Wam, taka sobie, nie zachwyciła mnie. Jakoś słabo mi się zdaje, ten zmywała ten makijaż, nie wiem. Jakoś tak niekoniecznie, dla mnie bynajmniej. Co jeszcze wykorzystałam? Wykorzystałam oczywiście maseczki, ten Royal Velvet dwie, bardzo fajne, bardzo je lubię. No i tutaj taka jeszcze maseczki z ogórkiem i oczyszczającym.
Tak, z łopianem. Także takie dwie maseczki skorzystałam. Tu gdzieś jeszcze mi się zaplątał, zobaczcie, balsamik zimowy z tamtego roku. Gdzieś robiłam porządki, jak to się mi wyciągałam kurtki i zobaczcie, jeszcze Essen, Essential, taki balsamik do ust, bardzo fajny był, jego jest coś tam, ale ja już go nie będę używać, wiadomo, na pewno go wyrzucę, ale bardzo, bardzo polecam, jakby się pokazał, bardzo fajny, ochronny taki balsamik na usta na zimę. A, jeszcze wykorzystałam Essential mleczko, wiecie, że ja lubię mleczka, więc trzy w jednym takie mleczko też wykorzystałam. Tutaj mleczko. Mleczko to jest New Age, z serii New Age. Także też bardzo fajne, ja lubię mleczka, więc też bardzo fajny na takie nawilżające, odżywiające cerę. Y, oczywiście te szampony gdzieś mi się jeszcze zaplątały, miałam ich wyrzucać, ale te szampony cały czas moje dzieci jeszcze, bo tam chyba mam z cztery pięć szamponów, jeszcze takim zostało, więc one cały czas z tych szamponów korzystają. Aha, jeszcze z takich, jeszcze starych, starych, a nawet coś tu mam. Yy, olejków, taki Swedish Spa, ja go bardzo, bardzo ich lubiłam i właśnie gdzieś tam znalazłam, odkryłam. No super, tak pięknie. Nie dość, że pięknie pachną, o, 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 gdzieś się wywróciłam. Nie dość pięknie pachną, to bardzo, bardzo te olejki super nawilża-, nawilżają w ogóle całą cerę. Tak, ja je używam tak czasami po kąpieli na cerę, ewentualnie wiecie co dolewam do, znaczy no w tym momencie ich nie ma, nie wiem, być może mam jeszcze jeden taki. Ja ich nieraz do kąpieli parę kropelek dolewam, tak, albo tak po, po kąpieli nacieram sobie skórę, bo ona bardzo fajnie odżywia, przepięknie pachnie. Pięknie, zapach jest przepiękny. Taki delikatny, taki elegancki zapach, tak? Ja nie mówię, że to zapach perfum, ale taki, taki właśnie spa, kojarzy się ze spa. Od razu jak się powącha. Yy, oczywiście Giordani Gold, yy, nasz dezodorant jeszcze w starym opakowaniu, klasyczny, gdzieś miałam. Wykorzystałam, też go bardzo lubię. Jakby się pokazał, yy, on w tej chwili jest Giordani Mist, Giordani Gold, Essenza, jakieś nowe, yy, te co Wam pokazywałam, Essenza, tak, co ostatnio zamówiłam. Yy, I też są dezodoranty z tamtego, także też ładne, w ogóle ładne zapachy, wszystkie chyba Giordani. Z tej serii bardzo ładne zapachy. I skorzystałam, zobaczcie, gdzie znalazłam oczywiście cały, cały, cały ten, całą taką paletkę. Oczywiście ona jest wykorzystana, ale tak się fajnie otwierała. Coś tu, jakieś resztki są, ale ja już ich nie będę wykorzystywać. Tak. No i to było takie z lustereczkiem, fajne, taki można było na wszystkie wyjazdy zabrać. Ja je wykorzystywałam, bardzo fajna paletka. O, jeszcze korektor taki mały z Oriflame'u.
A i jeszcze zobaczcie, aksy, aksy, yy, aksatantyna. Tak, ja od czasu do czasu kupuję te witaminy z Oriflame'u, aksatantyna i tam jeszcze jest taki też fajny omega trzy. Te suplementy diety y, bardzo dobrze są oceniane, wysoko. Polecam, jak ktoś y, uważa, że potrzeba mu trochę witamin, może wykorzystać właśnie te z Oriflame'u. I chyba to wszystko. Dość takie spore ta moje denko. Raz na jakiś czas trzeba zrobić porządki i zrobić, żeby w pudełeczku było miejsce na nowe kosmetyki, które zużyję, żeby mi się nie wysypywały. Ale jeszcze, a jeszcze, jeszcze, jeszcze. I tutaj jeszcze zobaczcie, zużyłam następny płyn do płukania. Chciałam Wam pokazać przepiękny zapach. Ja je bardzo polubiłam, bo to jest koncentrat, jego wystarczy praktycznie, nie wiem, pół nakrętki, w zależności od tego, kto jaki uzyskać chce zapach, tak? Także fajnie utrzymuje się cały czas na ubraniach. Przepięknie, jak szafę się otworzy, też przepięknie pachnie, także polecam. Tak, to już jest moje całe denko, tak, wszystkie produkty, które, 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 które tutaj skończyłam, także jest ich troszeczkę, dlatego chciałam Wam pokazać i, i zrobić miejsce na następne, które zużyję. A teraz do usłyszenia, pa pa!